Prezes Fight Exclusive Night, Paweł Jóźwiak, po czwartej gali organizacji. Z gali na galę jest coraz lepiej, naprawdę mega widowisko, numer 2, jeśli chodzi o polskie MMA. Jak pan prezes podsumuje tą galę dzisiejszą, jeśli chodzi o poziom organizacyjny i sportowy?
Przede wszystkim bardzo miło mi słyszeć tak ciepłe słowa z ust pana redaktora. Ja jestem bardzo zadowolony.
A mówią, że prawda boli.
No czasem boli, zależy kiedy, no tym razem może niekoniecznie. Jestem zadowolony z przebiegu gali, wszystkie walki uważam, że stały na wysokim poziomie sportowym, kibice nie byli rozczarowani. Było wszystko to, czego kibic sportu walki oczekuje w ringu, czyli krew, pot i łzy.
Panie prezesie, dzisiaj mieliśmy kolejny występ Tymoteusza Świątka, zdecydowanie twarz pańskiej organizacji, więc może by pomyśleć nad jakimś pasem tutaj, o który mógłby zawalczyć Tymoteusz. Jeszcze pasów nie wprowadziliście, a już czwarta gala za nami.
Jak najbardziej, Tymek jest moim ulubieńcem, moim pupilem, na niego stawiamy. Jak najbardziej zasługuje na pas, ponieważ jesteśmy młodą organizacją, nie chcieliśmy dotychczas robić walk o pas, bo uważam, żeby organizacja zrobiła coś takiego jak pas, to musi sobie na to zapracować, zaskarbić sympatię fanów, ale to już jest nasza czwarta gala i myślę, że w najbliższej przyszłości Tymek zawalczy o pas.
Ostatnie pytanie, bo już na szybko robimy wywiad. Wojtek Bartnik, kiedy z powrotem będziemy mogli zobaczyć go w ringu Fight Exclusive Night? Zwłaszcza że prezes obiecał po drugiej gali, przepraszam, walkę z Evanderem Holyfieldem dla Wojtka.
No oczywiście, tylko nie wiem, czy Evander podejmie takie wyzwanie. <laughs> Nie, oczywiście żartuję. Wojtek jak najbardziej, jego ostatnia walka była bardzo dobra, bardzo emocjonująca, wszystkim wrocławskim fanom bardzo się podobało. Ja już chciałem Wojtka zobaczyć na FEN 3, ale niestety jeszcze nie doszedł do końca do siebie po kontuzji, po złamaniu szczęki, ale myślę, że wkrótce pojawi mi się z powrotem we Wrocławiu i tam na pewno fani zobaczą Wojtka.
Dziękuję bardzo za wywiad. Paweł Jóźwiak dla portalu Fight24 i SFD.pl.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich fanów sportu walki.